A gdy się przybliżali do Jerozolimy, do Betfage i do Betanii, do Góry Oliwnej, posłał dwóch z uczniów swoich i rzekł im: idźcie do wioski, która jest przed wami, a zaraz przy wejściu do niej znajdziecie oślę uwiązane, na którym jeszcze nikt z ludzi nie siedział. Odwiążcie je i przyprowadźcie. A jeśli by ktoś wam rzekł, cóż to czynicie? Powiedzcie, Pan go potrzebuje i zaraz je tutaj z powrotem odeślę. Poszli więc i znaleźli oślę uwiązane u wrót na zewnątrz przy drodze i odwiązali je, a niektórzy z tych, co tam stali, mówili do nich: cóż to czynicie, że odwiązujecie oślę? A oni odpowiedzieli, jakim rozkazał Jezus, i tamci pozwolili im odejść. Przyprowadzili oślę do Jezusa, włożyli na nie szaty swoje, a on usiadł na nim. Wielu zaś słało na drodze szaty swoje, a inni gałęzie obcięte z drzew polnych, a ci, którzy szli przed nim i którzy szli za nim, wołali: Hosanna, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim. Błogosławione królestwo Ojca naszego Dawida, które nadchodzi, Hosanna na wysokości. I wszedł do Jerozolimy, do świątyni, obejrzał wszystko, aż już była późna godzina, wyszedł z dwunastoma do Betanii. Nazajutrz, gdy wyszli z Betanii, poczuł głód i ujrzawszy z daleka drzewo figowe, pokryte liśćmi, podszedł, by zobaczyć, czy może czegoś w nim nie znajdzie. Ale gdy się zbliżył do niego, nie znalazł nic poza liśćmi, nie była to bowiem pora na figi. A odezwawszy się, rzekł do niego: niech niechaj nikt na wieki z ciebie owocu nie jada. I słyszeli to uczniowie jego. I przyszli do Jerozolimy, a gdy wszedł do świątyni, począł wyganiać tych, co sprzedawali, kupowali w świątyni i wywrócił stoły wekslarzy oraz ławy sprzedawców gołębi i nie pozwolił, żeby ktoś choćby naczynie przeniósł przez świątynię. I nauczał, mówiąc im: czyż nie jest napisane, dom mój będzie przez wszystkie narody nazwany domem modlitwy? A wy uczyniliście zeń jaskinię zbójców. I słyszeli to arcykapłani, uczeni w piśmie i szukali sposobu, jakby go stracić, bo się go bali, gdyż cały lud zdumiewał się nad nauką jego, a gdy nastał wieczór, wyszli poza miasto. A przechadzając się rano, ujrzeli drzewo figowe uschłe od korzeni i wspomniał Piotr, rzekł do niego: mistrzu, oto drzewo figowe, które przekląłeś, uschło. A Jezus odpowiadając, rzekł im: miejcie wiarę w Boga. Zapewne powiadam wam, ktokolwiek by rzekł tej górze, wznieś się i rzuć się w morze, a nie wątpiłby w sercu swoim, lecz wierzył, że się to stanie, spełni mu się. Dlatego powiadam wam wszystko, o cokolwiek byście się modlili i prosili, tylko wierzcie, że otrzymacie, a spełni się wam. A gdy stoicie i zanosicie modlitwę, odpuszczajcie, jeśli macie coś przeciwko komu, aby i Ojciec wasz, który jest w niebie, odpuścił wam wasze przewinienia, bo jeśli wy nie odpuścicie, i Ojciec wasz, który jest w niebie, nie odpuści waszych przewinień.
Bardzo piękny obraz. Zobaczcie. Pan Jezus w, dwa razy do tej Jerozolimy przyjdzie. Raz przyszedł na oślęciu. I to takim oślęciu, gdzie to była karmiąca oślica, która miała małe dziecko. Nie, na takim, na takiej oślicy nie można prowadzić wojny. Tu Pan Jezus przychodzi jako król pokoju. Jako ten, aby wnieść pokój do miasta, które niestety nie żyło w pokoju. To była Jerozolima. A przecież Jerozolima to inaczej dziedzictwo pokoju. Sama nazwa mówi dziedzictwo. Pokój można tylko odziedziczyć. Pokoju nie można stworzyć. Pokój daje Pan Bóg. I dlatego list do Rzymian, piąty rozdział, pierwszy wiersz mówi: usprawiedliwieni tedy z wiary pokój mamy z Bogiem. Dopóki w naszym sercu i życiu jest grzech i ten grzech w jakikolwiek sposób panuje nad nami, nie może być pokoju w naszym życiu. I bez względu na to, co to jest, bo my często uznajemy tylko takie grzechy jak pijaństwo, palenie papierosów, zdradę małżeńską czy jakieś inne historie. Nie, kochani. W tym świecie jest dość dużo bałwanów i każdy może znaleźć sobie swojego, jakiego chce. I wiemy doskonale, że to nie jest wcale proste. Z czym związane jest twoje serce? Kto nad twoim sercem panuje? Ten jest twoim królem. I to może być wiele rzeczy. Może być bogactwo, może być twój komputer, prawda? Może być jakieś inne historie. A nawet powiem szczerze, małżeństwo może stać się bałwanem, dziecko może stać się bałwanem, prawda? Praca może stać się bałwanem, wszystko i ty możesz stać się bałwanem. Mimo to, że mamy lato. A więc jest to bardzo ważne, żeby pamiętać o tym, że Pan Jezus Chrystus przychodzi, aby dać nam, dać nam pokój w nasze serca. Pokój jest rzeczą dziedziczną, ona jest przekazywana. Tak jak życie. My nie tworzymy życia, my je tylko przekazujemy. W ogóle życie nigdy nie zostało stworzone, nie wiem, czy wiecie o tym, ale chodzi o to, że Bóg, który jest życiem, przekazał nam to, co ma, ponieważ On, będąc życiem, daje nam życie. Jeśli my dał nam Bożego Syna, to znaczy, że w Nim było życie, a życie było światłością nas wszystkich. Jest, jest, bo Pan Jezus oświeca serce, umysł i życie każdego człowieka. I to jest bardzo ważne. Jeśli nie masz pokoju w swoim sercu, to znaczy, że na tronie twojego życia nie, nie siedzi Pan Jezus. Siedzi zupełnie ktoś inny. Nie wiem, jakiego tam bałwana postawiłeś na tym piedestale, ale nie, Pismo Święte mówi, nie ma pokoju dla tych, którzy w swoim sercu na tronie chwały Bożej nie mają Boga. A dokładnie Chrystusa.
Czy chcesz dzisiaj mieć Boży pokój? Czy chcesz odziedziczyć pokój Boga? To spójrz na Pana Jezusa, który w łagodny sposób, tak jest napisane, w miejsce Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. On tego, który nie znał grzechu, za nas grzechem uczynił, abyśmy w nim stali się sprawiedliwością Bożą. Wiecie, co mnie najbardziej u Boga ujmuje? Święty Bóg, od którego zależy każde uderzenie naszego serca. On prosi. Ten wielki Bóg, który może wszystko uczynić. On prosi i mówi, pojednaj się ze mną. Dałem ci syna, który umarł za two, twoje i moje i nasze grzechy. Dałem wam syna. I to jest bardzo ważne, kochani. Dlatego jedna z pieśni mówi, co zrobisz ty z Jezusem? On przyszedł na ten świat, aby cię zbawić. Czy jesteś zbawiony? Czy żyjesz w pokoju? Czy Chrystus panuje nad tobą? Czy może grzech panuje nad tobą? Czy masz Boży pokój w swoim sercu? Skoro mówimy o tym, że pokój to sprawa dziedziczna, więc nie możemy sobie zapracować, bo Pismo Święte mówi, łaską zbawieni jesteśmy i to nie z nas, Boży to dar, Pan Jezus przyszedł, aby nam to podarować. Nie możemy do tego dodać, Piotr o tym mówił. Jest to darem łaski Bożej. Wszystko otrzymaliśmy od Pana. Dziękuję Bogu za to, że to jest dar łaski Bożej. Ale w człowieku jest coś takiego, że człowiek by chciał coś do tego dołożyć, żeby mógł też się chlubić. W kim? Czym? Sobą i swoimi zabiegami. A Pismo Święte mówi, że Bóg uczynił nasze zbawienie w taki sposób, aby kto się chlubi, w Panu się chlubił. To On nas usprawiedliwił przez dzieło krzyża. To On nas uświęca każdego dnia, Pan Jezus Chrystus. I On po nas przyjdzie, aby nas do siebie zabrać, bo On jest naszą mądrością, Bożą mądrością naszego zbawienia. Coś pięknego. A więc mamy tutaj wiele takich symboli. Zobaczcie, następna Betfage. No co to jest te Betfage? Dom niedojrzałych fig. Tak, dlaczego nie jesteś w stanie oddać swojego życia tak ad hoc od razu? Bo być może jesteś niedojrzały jeszcze do tego. Nie dojrzałeś do tego, aby wydać owoc. Ale jest jeszcze inny problem bardzo ważny, o którym będziemy za chwilę mówić, co ma związek z Betfagą. Dlaczego nie jesteś dojrzały, aby uwierzyć i przyjąć zbawienie, które jest darem łaski Bożej? Za chwilę sobie o tym powiemy. Jest jeszcze inna miejscowość tutaj, Betania. A co znaczy Betania? Dom utrapienia. I to jest prawda, bez Pana Jezusa, kiedy On nie króluje w naszym życiu, Kiedy Królestwo Boże nie wypełnia naszego serca, a On nie jest królem, to takie życie ma ciągle utrapienia. A dlaczego? Jakie jest największym utrapieniem naszego życia? Że w tych utrapieniach zostajemy sami. Nie widzimy w tym Pana Jezusa. Nie widzimy w tym, że On, Jego ręka, która nigdy nie jest za krótka, nie może nam pomóc, bo Go tam nie ma. Będzie to takie proste. Stworzył świat, stworzył wszystko, to na nim jest. Przyszedł na ten świat i miejsca dla Niego nie było, prawda? Zobaczcie, to zwierzęta zrobiły miejsca Panu Jezusowi w tej stajni, natomiast my ludzie bardzo często mamy Boga na ustach, ale czy jest miejsce na Pana Jezusa w twoim sercu? I to na tyle, aby On to serce wypełnił swoim blaskiem i swoją chwałą, swoją obecnością, swoim królestwem. Pismo Święte mówi, że Pan Jezus w taki sposób podchodzi do nas, łagodnie, jak to ośle, jak ta oślica, jak to, jak to osiołek, ten taki, który na swoją matkę jest zdany. On przychodzi tutaj, aby jak matka troskliwą, otaczającą opieką swoje dzieci, aby dać nam wszystko, co jest nam potrzebne, abyśmy byli zadowoleni, szczęśliwi, spełnieni i oczywiście mający nadzieję, chodzący w wierze i miłości. Tak, to może uczynić oczywiście nasz Pan. Ale kochani, nie będzie tak zawsze. dziewiętnasty rozdział Księgi Objawienia pokazuje Pana na koniu białym. To już nie jest osiołek, to już nie jest oślica, to nie jest osiołek malutki, który ssący swoją matkę. To już jest koń. Bo przychodzi Pan Panów i Król Królów. I dzisiaj może spotkać się z Panem Jezusem Chrystusem jako Zbawicielem. Ale jutro, może pojutrze, może za miesiąc, może za rok, ja nie wiem, będziesz musiał spotkać się z Nim jako z sędzią. I wtedy już nie będzie czasu na opamiętanie, nie będzie czasu na różne rzeczy. Dlatego Księga Objawienia mówi, że będą, niektórzy tłumacze to tak się tym przerazili, że przetłumaczyli i będą nad nim biadać wszystkie plemiona ziemi. Tam nie ma tak. Tam jest napisane i będą się bili wszyscy w piersi i żałowali, że się nie upamiętali i nie przyjęli miłości prawdy, która mogła ich zbawić. Więc mamy dwie perspektywy, prawda? Pokój z Bogiem albo niestety brak pokoju i potem stanięcie przed na sądzie. Powody są różne, ludzie kochają swoje bałwany, ale też są tacy ludzie, o czym Pismo Święte mówi. Miejscem bojaźliwych jest jezioro ogniste. Bali się uwierzyć. A czemu się bali uwierzyć? Powiem wam dlaczego. Dzisiaj się głosi budynowe, budyniowe chrześcijaństwo, budynową Ewangelię, tylko dlatego, że ona nic nie zmienia. Dlaczego się ludzie boją zaufać Jezusowi? Dlaczego boją się powierzyć Mu swoje życie? Boją się zmian.
Jakie zmiany nastąpią w ich życiu? No oczywiście, że tak. Jeśli Pan Jezus staje się królem w naszym życiu, a nie nasze ego już dalej rządzi, to znaczy, że nasze życie się zmieni, czy nie? No. Ja myślę, że gdyby Pan Jezus był królem naszego kraju, to by zupełnie to inaczej wyglądało. <laughs> Ale też dziękujemy Bogu za to, że jest królem naszego życia. Dla tych wszystkich, którzy przyjęli Jego Ewangelię i oddali swoje życie w Jego ręce, aby On je prowadził do chwały. To jest nasza nadzieja. Czytamy, że ludzie rzucali gałęzie, szaty swoje na tą drogę. Co jesteś gotów dać Bogu? Gdzie była mowa o bogatym młodzieńcu? Tak, on dawał wszystko poza jedną rzeczą. Czego Bóg chce od ciebie? Synu mój, córko moja, daj mi swoje serce. Tak, tam znajdziesz wszystko, ale nawet jednego serca na tej drodze nie było. Tam nikt nie upadł do nóg, Panie, ja Tobie powierzam moje życie. Co tam moje szaty? Co tam moje jakieś rózgi z drzewa, którego właściwie nie hodowałem? Tu nie chodzi o pozory religijne. Tu nie chodzi o naszą powierzchowność. Tu nie chodzi nawet o pochyloną głowę i złożone ręce. Tu nawet nie chodzi o to, czy byliśmy na zgromadzeniu, czy śpiewaliśmy, czy nie. Tu chodzi o to, co z twoim sercem jest. Pan Jezus powiedział, błogosławioni czystego serca, oni, albowiem oni Boga oglądać będą, tak? Albo oglądają. I dam taki ciekawy przykład. W liście do Koryntian, drugim, e, drugim liście do Koryntian, czwartym rozdziale jest napisane tak. Szatan robi wszystko, aby twój umysł zacienić, aby nie świeciło ci światło Ewangelii o chwale Chrystusa, który jest obrazem Boga. O co jest najpierw walka w naszym życiu, abyśmy nie byli usprawiedliwieni? O nasz umysł. My musimy zmienić swój sposób myślenia. Albo myślimy według tego świata, albo myślimy według Bożego Słowa, czyli według Biblii, tak? I druga rzecz, kiedy już masz oświecony umysł i zgodziłeś się i rozumiesz to, na czym polega zbawienie, to jest jeszcze drugi rodzaj światła. To światło schodzi niżej, do twojego serca. I co? Przerażenie. Kiedy światło wpada w serce grzesznika, to on jest przerażony swoim grzechem. I mówi, co ja mam z tym zrobić? Ale w szóstym wierszu czytamy o oświeceniu serca, natomiast w siódmym czytamy o czymś innym. O tym, że ten człowiek, który ma oświecone serce, on chce coś z tym grzechem zrobić i coś chce ze swoim życiem zrobić. Do tej pory kochał siebie i kochał grzech. Co ze swoim tym, grze, z tym grzechem i swoim życiem ten człowiek zrobił? Czytamy w następnym wierszu, czyli w siódmym. Mamy ten skarb w naczyniach glinianych. Zobaczcie. Chrystus najpierw w głowie jako światło, Chrystus potem w naszym sercu jako światło, które oświeca każdego człowieka i Chrystus w nas.
Chwała Panu. Stare życie zakończone, nowe dzieło rozpoczęte. Dziękujemy Bogu, ale mamy pokój z Bogiem, bo jesteśmy wtedy już usprawiedliwieni, prawda? A więc, kochani, nie dawajmy Bogu jakichś ochłapów z naszego życia, bo Bóg chce nasze serce, bo to jest taki obraz tego, że tam jest wszystko, co kochamy. Czyli ludzie chętnie dają wszystko to, co im zbywa, to, co mają obojętny do tego stosunek. Najbardziej chętnie stare graty swojego życia by Bogu oddali. Ale Bóg mówi, nie, daj mi swoje serce. Czyli całe swoje życie powierz Chrystusowi, zaufaj Mu. Pan Jezus wszedł do świątyni i obejrzał wszystko. Kochani, prawdziwa światłość oświeca każdego człowieka. Pan zobaczył tę świątynię i podobało mu się, czy mu się nie podobało? Nie podobało mu się. Ponieważ nawet świątynia nie była miejscem, w którym Bóg miał upodobanie. Religia to za mało, aby służyć Bogu. Religia to za mało, aby być zbawionym. My potrzebujemy Chrystusa, my potrzebujemy z Nim związać swoje życie. No i tu mamy właśnie, Pan Jezus wchodzi do miejsca utrapienia. Na czym polegało utrapienie tego miejsca? Czytamy, że tam było drzewo figowe. Drzewo figowe jest obrazem Izraela, natomiast te liście to jest obrazem sprawiedliwości. My potrzebujemy sprawiedliwości, bo dzięki sprawiedliwości możemy być zbawieni i dzięki sprawiedliwości możemy być potępieni. Jak to? No tak. Zaraz o tym powiemy. Kiedy Pan zbliżył się do tego drzewa, zobaczył tylko liście. Nie była to, powiem, pora na figi. Czyli Pan tutaj, patrząc na ten Izrael, zobaczył, że jest, ma sprawiedliwość, ale jaką sprawiedliwość? Własną. Tak, tak, ona cię może potępić. To jest największy grzech, jaki człowiek ma. Nie jakieś tam poszczególne grzechy. Własna sprawiedliwość. To ona nie pozwala przyjść człowiekowi do Boga i przyjąć to zbawienie z łaski jako dar Boży. Własna sprawiedliwość. Ale ktoś mówi, no dobra, dobra, ale przecież tu nie ma... Jest napisane, że nie była to pora na figi. Tak, to prawda. Ale tam powinny być zielone figi. No skoro nie było to pora na figi, to nie było dojrzałych fig. Ale były figi niedojrzałe. A tu mamy? Nie ma fig, nawet tych zielonych. To znaczy, że jak przyjdzie czas owocu, będą figi czy nie będą? No skoro nie ma zielonych, to nie będą czerwone czy tam jakieś inne, tak? Fioletowe. Nie będzie po prostu, dlatego że nie ma tych fig zielonych.
To jest pokazane, że nasze życie wiary składa się z dwóch bardzo ważnych rzeczy. Pierwsze, tych zielonych fig i drugie, dojrzałych fig. To jest owoc. Tak samo nasze zbawienie oparte jest na dwóch bardzo ważnych wydarzeniach. Pierwsze, ono związane jest ze Słowem Bożym. Musimy przyjąć Słowo Boże Ewangelii, bo to jest podstawa naszego usprawiedliwienia. Jest napisane, jeśli przyjmiesz Ewangelię, to jest napisane w Bożym Słowie, tak jak przez dwa różne wydarzenia Abraham został usprawiedliwiony. Pierwsza sprawa, przyjął to cudowną Ewangelię, że w jego potomku, Chrystusie, będzie, będą usprawiedliwione wszystkie narody ziemi, a w tym i Abraham oczywiście. Czyli przyjmujemy Ewangelię, tak? To jest ten owoc. Czy było tu słowo? Nie, Pan pokazał wyraźnie, że ten Izrael był odporny na Boże Słowo. I chociaż Chrystus Jezus głosił im Słowo Boże, oni byli odporni, słyszeli, ale zatykali uszy. Pukało do, to słowo do ich serca, ale oni zamknęli jak kamień te swoje serce przed Bogiem. A ty? Jaką ty masz postawę wobec Bożego Słowa? Ale byli też tacy, że twierdzili, że tak, tak, oni się z tym zgadzają, co jest zwiastowane. Oczywiście, oni się z tym zgadzają. Fajnie, są zielone figi. Ale co zrobić, żeby osiągnąć owoc? Pismo Święte mówi, że było jeszcze takie drugie wydarzenie w życiu Abrahama, kiedy on na górze Moria składa swoje życie, to znaczy swojego syna Izaaka na górze Moria, na górach Moria. I wtedy Bóg przysięga na siebie samego, ponieważ to uczyniłeś, nic już tego nie zmieni, co się stało. A co się stało? Abraham uwierzył Bogu i Abraham złożył Bogu swoje życie. Przez te dwa wydarzenia Abraham otrzymał to, co Bóg mu dał. Wieczne życie. I kto ma syna, ma wieczne życie. To jest bardzo ważne, to jest bardzo istotne. Przyjąć to, co Chrystus dla ciebie na Golgocie zrobił, tam zgładził twoje grzechy, uwierz to. I drugie, złóż Bogu swoje życie. Powierz w Jego ręce. A On jest Alfa i Omega, On rozpoczął to dzieło i On je w cudowny sposób zakończy, bo to jest zbawienie z łaski. A więc czytamy wyraźnie, Pan powiedział, przeklął. Przeklęty jest zawsze człowiek, który jest odporny na Boże Słowo. Gdy Pan mówi, zatyka swoje uszy. Gdy Pan puka do jego serca, zamyka swoje serce. Gdy Pan oświeca jego umysł, to on zapuszcza żaluzję, żeby tylko Słowo Boże do niego nie dotarło. Nie możesz być zbawiony bez Słowa Bożego. To Słowo Boże wprowadza to cudowne zbawienie w Chrystusie Jezusie Panu naszym, bo ono o Nim mówi, ono do Niego przyprowadza. I kiedy stoisz przed Nim, kiedy On do ciebie mówi, jak mówi sobie, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzaj swego serca, co zrób? Złóż Panu swoje życie.
Jesteś zgubionym grzesznikiem. Zbawienie jest darem łaski Bożej. Pan Jezus jest tym, który daje to zbawienie. Przyjdź do Niego, poproś, a otrzymasz. A jak otrzymasz, podziękuj. Chwała Bogu za to. Dlatego my składamy cały czas dziękczynienie za to, cośmy otrzymali. A jeśli nie otrzymałeś, no to proś. Proście, a będzie wam dane. Zwróćcie też uwagę na następną rzecz. Pan Jezus wszedł do, do świątyni i co tam zobaczył? Serce Izraela, serce judaizmu, czyli świątynia, było wypełnione wszystkim, lecz nie Bogiem. Może i tak wygląda twoje serce, że wszystko w twoim życiu jest ważne, wszystko w twoim życiu króluje, wszystko nadaje tobie sens życia, ale nie ma tam Boga. W tej świątyni nie było Boga. Było wszystko, ale nie było Boga. I żeby ten Bóg mógł tam być, Pan Jezus powywracał te wszystkie naczynia, nie pozwolił nawet przenosić, powywracał stoły, wszystko, zrobił porządek. Aha, czego się kapłani bali? W czym się zorientowali, na czym polega zbawienie? Jeśli Pan Jezus wejdzie w twoje życie, nie będziesz już grzeszył. On zrobi z grzechem porządek, a twoje serce zacznie bić, ale już nie do mi z miłości do grzechu, ale z miłości do Chrystusa, do Boga. Oczywiście masz dwie możliwości. Albo zaufać Panu Jezusowi, albo to, co zrobili arcykapłani. Szukali sposobu, aby go stracić, ale bali się ludu. Bali się powiedzieć to oficjalnie. Czasami ludzie boją się powiedzieć naprawdę, co myślą, ale myślę, że wystarczy. Co wystarczy zrobić, żeby pójść do piekła? Nic. Nic nie zrobić. Stać się obojętnym na to, co Pan Bóg zrobił dla ciebie, że posłał swego Syna. Popatrz, co On przeszedł dla ciebie i powiedzieć, no dobra, okej, ja, fajne to było, ale ja nie zajmuję wobec tego stanowiska. Obojętność. Nie ma nic gorszego. Wyobraź sobie, jak jesteś kobietą, dziewczyną, przychodzi do ciebie chłopak, chce ci się oświadczyć, a ty mówisz, mówi, jak cię bardzo kocha i co jest gotów dla ciebie zrobić, i to jest obojętne. Dlatego Pismo Święte mówi, że o ileż sroższej kary będzie ten, kto Syna Bożego podeptał, znieważył ducha łaski, uznał krew przymierza za pospolitą. Tak, tak, tak. To jest to. Pan Jezus Odszedł stamtąd, ale cały lud się zdumiewał nad nauką Jego. Ta nauka dzwoniła jak dzwon w sercach tych ludzi. Oni wiedzieli, w uszach to słyszeli. Ale na co patrzyli? Na kapłanów, na swoje elity. No tak, czy może być zbawienie w takich ludziach? Przypatrzcie sobie, mówi apostoł Paweł, kim jesteście według powołania waszego. Ilu tu jest mądrych? Jest tu jeden profesor chociaż? A może parę doktorów tu chociaż jest? Też nie ma? U, no może parę magistrów by kijem wygrzebał. No widzicie, no jak to może być? No co, świat się myli? Ci wszyscy mądrzy ludzie? Pan Bóg mówi, Pan zna myśli mędrców, bo są marne. Do tej pory tyle lat, tysięcy lat i nie dali nam zbawienia. A Bogu upodobało się zbawić nas wierzących przez głupie dla świata zwiastowanie, tak? I Chrystus stał się mądrością naszą, a dla świata to jest głupstwo, ale dla nas wszystko. To jest Boża mądrość. Przechodząc dalej, Pan Jezus zobaczył z uczniami swoimi i Piotr wspomniał, że drzewo figowe uschło, które przekląłeś. Dlaczego? Było odporne na Słowo Boże Izrael i było odporne na miłość do Boga. Miłość Boga nie zrobiła nic w tym narodzie. Dlatego tego, który ich ukochał, który, zobaczcie, taki przykład dla mnie niesamowity. Kiedy Pan jest kładziony na, na krzyżu i jest przybijany do tego krzyża, ja tak kiedyś sobie ten fragment rozważałem i tak sobie pomyślałem, jestem ojcem. Co musiał czuć ojciec, kiedy jego własny syn w taki sposób przez nas został i nasze grzechy potraktowany? Ja bym był tak zaindorzony jak największy indor. Ale co tutaj macie robi Pan Jezus Chrystus? Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Widzisz, do tej pory nie wiedziałeś, co czynisz, ale teraz już wiesz. Wiesz, co czyniłeś i wiesz, co dla ciebie uczynił Pan Jezus Chrystus. Teraz już nie ma usprawiedliwienia dla ciebie, jeśli pozlekceważysz tak wielkie zbawienie, tak? A potem następne słowa oczywiście na krzyżu wykonało się. No coś pięknego. Zapłacił w pełni. Nic nie mogę do tego dodać, ale mogę przyjąć jako dar łaski Bożej. Bo Bóg chce, aby wszyscy byli zbawieni i doszli do poznania prawdy. Czy to były jedyne słowa? Nie. Tam jeszcze inne fajne słowa, które ja słyszałem, kiedy czytałem Biblię. Ty też pewnie słyszałeś, tak? Był taki człowiek, który wejrzał w siebie i powiedział co? Jestem grzesznikiem, słuszną ponoszę karę. Kto to był? To byłeś ty i ja.
Tylko co ty dalej z tym zrobisz? I potem on stwierdził, co z tym swoim grzechem zrobić. Przeżył to, że ciemność zaległa całą ziemię, zapachniało piekłem, <laughs> straszne, odrzuceniem od Boga i szukał ratunku. I znalazł. W ciemnościach tego świata, w ciemnościach Golgoty, znalazł kogoś, kto tam na krzyżu wisiał. Nie, nie, on już go nie widział. Ale mógł go usłyszeć. Ty też go dzisiaj nie widzisz. Ale możesz go usłyszeć, bo Słowo Boże jest zwiastowane, tak? I w tych ciemnościach on mówi do niego: Panie Jezu, wspomnij na mnie, gdy wejdziesz do królestwa swego. Tak, tak, on nie widział Pana Jezusa, bo ciemność zaległa całą ziemię. To była taka gęsta ciemność. I teraz słyszy głos Pana Jezusa, tak? Zaprawdę powiadam ci, dziś będziesz ze mną w raju. Czy Łotr na krzyżu miał pewność zbawienia? Miał. Otrzymał go przez to, że Chrystus wysłuchał jego modlitwę. Przyjął na siebie jego grzechy i dał mu pewność, że on jest zbawiony. Czy masz pewność zbawienia? Czy masz wieczne życie? Bo Pismo Święte mówi, kto ma syna, ma żywot, a kto nie ma Syna Bożego, nie ujrzy żywota i gniew Boży ciąży na nim. Albowiem łaską zbawieni jesteśmy i to nie z nas, Boży to dar, nie z uczynków, aby ktoś się nie chlubił. No cóż, kochani, wszystko ma swój czas. Myśmy to zrobili. Ci, którzy tego jeszcze nie zrobili, mają czas na to jeszcze. Jeszcze jest właściwa pora, jeszcze słońce nie zaszło, jeszcze nie jest ciemno, jeszcze nieprawość nie ogarnęła całego świata, ale ogarnie, bo nadchodzi władca tego świata i wtedy będzie, będzie ciemność, zalegnie całą ziemię i wtedy może będzie już za późno, aby, aby wzywać imienia Pańskiego. Może wtedy już będzie dla ciebie za późno, aby opowiedzieć się, po której stronie jesteś. Dlatego Pismo Święte mówi, dziś, jeśli głos Jego słyszysz, nie zatwardzaj serca swego. Jeśli Pan tylko poruszył przez słowo twoje serce, nie bądź obojętny, ale podejmij konkretną decyzję. Przyjdź do Chrystusa i oczywiście załatw nim swoją sprawę, abyś miał pewność, tak jak ten Łotr, będę z Chrystusem w raju. No cóż, niech imię Pana Jezusa Chrystusa będzie uwielbione. Amen.